Chwała Bogu. Dziękuję, że jestem tutaj z wami i mogę się z wami podzielić świadectwem. W sumie mogę powiedzieć, że nigdy nie spodziewałam się, że będę tutaj mówić, ale to jest wielki przywilej, że mogę tu stać i powiedzieć swoją historię życia. Tak naprawdę zastanawiałam się w ogóle, jak Marek mi powiedział, żebym tutaj powiedziała to świadectwo, czy ja mam co powiedzieć, bo nigdy nie paliłam, nie piłam, nie robiłam nic z tych rzeczy. I tak sobie pomyślałam, no w sumie nic takiego się nie wydarzyło, ale właśnie zauważyłam, że to, że tego nie doświadczyłam w swoim życiu, to to jest ogromne świadectwo Bożego działania i jest czym się podzielić. Więc chciałabym zacząć od tego, jak tak naprawdę, co przeżyłam i do jakiego miejsca mnie Bóg doprowadził. Zacznę od tego, że wychowywałam się w rodzinie wierzącej od zawsze. Moja mama po prostu zawsze wierzyła w Boga i pokazywała tego Boga zawsze. Ale nie miałam za łatwo. Miałam tatę alkoholika, który po prostu bił mnie, był przemocowy, był agresywny, robił awantury w domu. I tak naprawdę bałam się mojego ojca. Nie nazywałam go nigdy tatą, nie mówiłam do niego nawet tato, bo słuchałam się go tylko tak naprawdę dlatego, żeby po prostu było, żeby nie wlał mi, bo tego się bałam po prostu. I w naszym domu naprawdę było ciężko. Była przemoc, było po prostu bardzo trudno. Ale moja mama, to co mi pokazała i to co mi przekazała, to właśnie ta wiara i Bóg. Bo zawsze chodziliśmy do kościoła, zawsze się modliliśmy, po prostu oddawaliśmy Bogu chwałę. I ona mi pokazała to, że po prostu, że Bóg jest. Że pomimo tego piekła, które miałam w domu, które otaczało mnie wokół siebie, to że Bóg istnieje i że można w Nim całkowicie dać swoją całą nadzieję. W międzyczasie też właśnie mój tato, straciłam mojego tatę przez alkohol. Alkohol go tak porwał, że pomimo iż przyjął Jezusa, to niestety zmarł. To było ciężkie. W wieku 9 lat tak naprawdę straciłam tatę bardzo szybko. I powiem szczerze, że na ludzki sposób nie jestem w stanie wytłumaczyć, jakbym to przeżyła. Bo jak po prostu Bóg mi na Boży sposób przeżyłam to w ten sposób, że naprawdę to ja pocieszałam czasem moją mamę i mówiłam, mamo, my musimy przejść na kolejny poziom. My nie możemy tak żyć, mieliśmy piekło, ale teraz się skupmy na tym, co Bóg ma dla nas na ten moment, nie? I moja mama była w szoku. 9-letnia dziewczynka mówi takie słowa do swojej mamy, gdzie tak naprawdę to ona powinna być załamana.
I Bóg mi dał naprawdę łaskę w tym, żeby przeżyć tą śmierć. Ale chciałabym też powiedzieć o tym, co właśnie było dobrego. No, ta wiara, ten Bóg, to wszystko, co jakby trzymało mnie ku życiu. W wieku 4 lat, bo ja tutaj już przyjeżdżam 16 lat do Ustronia, jako mała dziewczynka było tutaj jakieś właśnie wezwanie, też w sobota. Pastor Chydzik jeszcze żył i właśnie było wezwanie do modlitwy o oddania swojego życia Jezusowi. I pamiętam, że właśnie miałam 4 lata i nikt mi nie mówił, że Maja, idź, idź, pomódl się, trzeba tak zrobić, tylko ja po prostu poczułam, że ja chcę oddać swoje życie Bogu. Że to jest ten moment i że ja chcę oddać swoje życie Bogu. I wyszłam i pomodliłam się i oddałam swoje życie Bogu z pastorem Chydzikiem. I od tamtego czasu do dzisiaj jestem właśnie z Bogiem. I wiem, że tak naprawdę to, że dzisiaj nie palę, nie piję, nie jestem w ogóle uzależniona, nie mam takich problemów, to jest tylko Jego po prostu zawdzięczam Jemu. Bo to On mnie trzymał i On do dzisiaj mnie trzyma. Potem właśnie w wieku 8 lat wzięłam chrzest w moim kościele. I jeszcze tylko powiem właśnie taką jeszcze jedną rzecz, która w sumie jest taka niesamowita, że jak byłam mała, no to właśnie mój tato przez to, że był taki przemocowy, on bardzo często ze mną jak coś w ogóle odrabiał, jak lekcje ze mną czasem odrabiał, to zawsze mnie wyzywał i mówił, że ty tumanie, ty nic nie rozumiesz. I we mnie też powstawały takie myśli, ale właśnie tak miałam problemy przez to w nauce, no bo po prostu były to ciągłe awantury w domu, ciągłe jakieś bicia, nie wiadomo co. I ja po prostu nie mogłam się skupić i w nauce mi szło dosyć ciężko, nie mogłam się nauczyć dobrze czytać, coś robić. I pamiętam, że na jednej ze szkółek niedzielnych właśnie dostawaliśmy takie karteczki i było napisane: drogi Panie Boże, pomóż mi wy. I trzeba było tam uzupełnić, żeby w czym Pan Bóg nam pomógł. I pamiętam, że ja uzupełniałam, żeby Panie Boże, pomóż mi w nauce, żebym była mądrzejsza przez ON. <laughs> I rzeczywiście Bóg naprawdę wysłuchał tej modlitwy dziecka. Wysłuchał modlitwy dziecka, ponieważ ja potem poszłam do szkoły średniej, do podstawówki i Bóg mnie wywyższył. Bóg z miejsca, w którym ja byłam, po prostu czułam się jak nikt, beznadziejnie, po prostu mnie wywyższył i pokazał mi, że ja nie jestem, że jestem głową, a nie ogonem, że nie jestem byle kim, że jestem córką Boga, córką po prostu tego jedynego Ojca w niebie, który jest najlepszy. I miałam do wyboru dwie rzeczy. Mogłam oskarżać Boga: Boże, czemu moje życie tak wyglądało, czemu nie mam taty, czemu miałam alkohol, czemu miałam takie problemy, a mogłam pochwycić się Jego właśnie bycia Ojcem. I dla mnie dzisiaj ten obraz Ojca w niebie to jest po prostu najpiękniejszy obraz, jaki tylko może być. Wiem, że gdyby nie Bóg, to w ogóle bym nie była w tym miejscu, w którym dzisiaj jestem.
Nie wiem, co by ze mną było. Tak czasem opowiadam moim znajomym i mówię, może bym była w jakiejś depresji, może bym właśnie brała narkotyki, nie wiem, co by ze mną było, ale na pewno nie byłabym w takim miejscu. Dzisiaj Bóg mnie używa, Bóg mnie właśnie wywyższył. Naprawdę brałam udział w różnych projektach w Erasmusie. Byłam przewodniczącą w klasie. Bóg mi dawał autorytet. Nauczyciele, naprawdę miałam taką łaskę, po prostu co chciałam załatwić z nauczycielami, to nauczyciele po prostu tak, Mai wszystko, nie ma problemu, Maja wszystko ogarnie, załatwimy to. Po prostu taka Boża łaska, taka Boża przychylność w każdym miejscu, w którym byłam. I dzisiaj tak naprawdę mogę powiedzieć, że Bóg użył mojej przeszłości. Bóg użył tego miejsca bólu do tego, żebym dzisiaj mogła się dzielić z innymi ludźmi, żebym mogła opowiedzieć im moją historię, jak Bóg mnie wyrwał z tego błota grząskiego. I to, że właśnie nie mam tych problemów, że właśnie nie jestem uzależniona, że to wszystko to jest dla mnie niesamowite, że ja nie musiałam przechodzić tych takich trudności, o których tu wiele osób mówi, tylko że właśnie Bóg mi pozwolił nie mieć tego. I jestem bardzo wdzięczna Bogu za moją mamę, która jest niesamowitą kobietą, dzielną, która przeżyła tyle rzeczy, których ja nie jestem w stanie nawet zdać sobie sprawę, jakie to było ciężkie. I jestem wdzięczna Bogu za ten czas i za to miejsce, bo to jest mój drugi dom. Dziękuję.